Coraz częściej tak się niestety zdarza, że wiele osób, szczególnie osób starszych, pada ofiarami oszustw. Czasem przestępcy używają naprawdę bardzo wymyślonych sztuczek, żeby wejść do mieszkania. Od pewnego czasu na terenie Ciechanowa pojawiają się przypadki oszustw dokonywanych przez dwie kobiety, które podają się za pracowników wodociągów, albo że są ze spółdzielni i wchodzą do mieszkania, mówią, że jest awaria, ewentualnie mówią, że trzeba szybko wejść do łazienki, do kuchni, bo zalewa woda sąsiadów. Bywały też sytuacje, to już są opowieści znane nam z wiedzy operacyjnej, że czekały pod blokiem na osobę w podeszłym wieku, na siłę próbowały jej zanieść torbę z zakupami na drugie piętro. Była sytuacja, w której usłużna, nieznana kobieta pomogła zanieść zakupy na drugie czy trzecie piętro w bloku. Od razu nie weszła do mieszkania. Po piętnastu do dwudziestu minutach ta sama kobieta wbiegła i mówi do starszej osoby, osiemdziesięcioparoletniej, że zalewa woda sąsiadów od jej z łazienki. Kobieta otwiera mieszkanie, w międzyczasie oszustka rozlewa wodę, sprzątają razem, po paru minutach wchodzi druga, też usłużnie pomaga usuwać wodę z, z dywaników, z łazienki, z przedpokoju. Po pewnym momencie uznały kobiety, że one mają kolegę, który ma specjalistyczny sprzęt do tego, żeby wysuszyć dywany. Wychodzą. Oczywiście w międzyczasie skradły pieniądze, skradły biżuterię. Bywały też sytuacje, to już są opowieści znane nam z wiedzy operacyjnej, że czekały pod blokiem na osobę w podeszłym wieku, na siłę próbowały jej zanieść torbę z zakupami na drugie piętro. Była sytuacja, w której usłużna, nieznana kobieta pomogła zanieść zakupy na drugie czy trzecie piętro w bloku. Od razu nie weszła do mieszkania. Po piętnastu do dwudziestu minutach ta sama kobieta wbiegła i mówi do starszej osoby, osiemdziesięcioparoletniej, że zalewa woda sąsiadów od jej z łazienki. Kobieta otwiera mieszkanie, w międzyczasie oszustka rozlewa wodę, sprzątają razem, po paru minutach wchodzi druga, też usłużnie pomaga usuwać wodę z, z dywaników, z łazienki, z przedpokoju. Po pewnym momencie uznały kobiety, że one mają kolegę, który ma specjalistyczny sprzęt do tego, żeby wysuszyć dywany. Wychodzą. Oczywiście w międzyczasie skradły pieniądze, skradły biżuterię.